Ja widzowie dzisiaj pokazuję, jak zrobić takiego gniotka. Dobra. Bierzemy sobie balonika. I bierzemy nożyce. I obcinamy go. Nie tak, żeby on się połamał, tylko o, coś w tym stylu. I do, do środka tego balona wkładam watę. Yy, za chwilę wam pokażę, że przygotujcie sobie jeszcze tylko taśmę, bo ona też będzie potrzebna. Mam nadzieję, że mi to się uda, bo za pierwszym razem mi się udało. Ehm, dobra. Powiem wam, y, ja myślę teraz tylko o tych labubu, no bo ja niedługo jadę nad morze i ja tak sobie myślę, a może sobie labubu kupię. <laughs> Dobra, i może jednego mojej przyjaciółce kupię, zobaczymy. Jak trafię oczywiście powtórę. Yy, o Jezus Maria. Ojej. Próbuję tą watę tutaj włożyć, ale to też nie jest y, łatwe. Ja idę tylko po więcej waty. <laughs> Mam więcej waty. Już wkładamy do naszego balonika tą watę. Przygotujcie sobie taśmę. Wkładacie bardzo dużo tam waty, żeby było bardzo, a to bardzo mięciutkie. Znaczy nie tak aż tak bardzo, że, że aż się twardy robi od tej miękkości. Bo tak czasami jest. Czekajcie, <laughs> więcej, bo trochę mało dałam. Dobra, wystarczy. Teraz sklejamy sobie to taśmą. To. Ja też sklejam. Za chwilę wam pokażę, co jeszcze zrobić, żeby nie było tego, tego. Za chwilkę wam pokażę. Nie obcinamy tego, bo można to jeszcze odkleić. Yy, a tak to ten. Be, be, będzie tylko zmarnowane. Znaczy, nie, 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 ja nic nie mówiłam. Ja nic nie mówiłam. Ogólnie... W ogóle jeszcze tego nie zakleiłam, bo to trzeba zrobić tak precyzyjnie. Tyk, trzymamy to. To też trzeba. Tą drugą część.
Dobra, dobra. O, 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 o. Dobra, prawie mi się udało. Znaczy takie niecałe mi się udało. Powiem, to pierwsze mi chyba lepiej wyszło. Za chwilę wam pokażę. Tylko muszę to dokończyć. Dobra. Pierwszy mam i teraz z drugiej strony też jak obcięliście. Dobra. I to są takie gniotki na stres na przykład. Jak dostaniecie jedynkę z matmy. <laughs> Ale y, ogólnie i, y, są wakacje, więc teraz to jedynki raczej nie dostaniecie w wakacje. A właśnie, dostaliście kiedyś jedynkę z matmy lub z polskiego lub z, z innych tamtych z lekcji? Ja nie dostałam. Niestety. Dobra, już pokazuję tego, jak, jak usunąć tego cymbałka. Ale nie. Zrobiłam to źle, więcej taśmy tam potrzeba. Jeju, no ta ja, ja nie wytrzymam ze samą, ze, ze samą sobą, nie widzowie? Po prostu ze mną się nie da rady. Ja po prostu za mało waty dałam. No, niestety nie wiedziałam. Już jesteśmy, bli- jestem blisko, jestem blisko. Odkleję się. Dla, dla mnie, po co komu nożyczki do taśmy? Wystarczą zęby. No bo ja tak e, za chwilę, no nie wiem jak to pokazać. Bo ja tak obgryzam zębami, że, żeby, no bo mi się nie chce iść po nożyczki. Po prostu ja się tak przyzwyczaiłam już. Dobra. I ja się przyzwyczaiłam, żeby obgryzać. Niedawno jeszcze nożyczkami, plum, plum, plum. A teraz po co komu nożyczki? Ała, moje zęby. <laughs> Dobra, i y, y, teraz y, widzowie y, robimy tak, że zobaczcie. Tak, tyk. Y, I y, kurde. Zapomniałam. Dobra, i teraz y, robimy coś takiego. O, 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 że tutaj sklejamy to, tak żeby nie było już tego tak trochę widać. Tak mocno to robimy.
Dobra. I mam takiego gniotka. Na stres. No i mam już dwa. Tylko że ten pierwszy mi lepiej wyszedł. Powiem wam. Więc jeszcze chyba coś do tego dodam, żeby to lepiej wyglądało.